Mszą świętą w kościele garnizonowym i uroczystym apelem pod pomnikiem Czynu Legionowego rozpoczęły się w piątek obchody święta IV Pułku Piechoty Legionów w Kielcach. Wśród uczestników tego wydarzenia znaleźli się weterani, członkowie grup rekonstrukcyjnych, przedstawiciele sił zbrojnych oraz młodzież z kieleckich szkół, których patroni związani są z legionami. Historia pułku sięga okresu Księstwa Warszawskiego, a następnie wiąże się z walkami niepodległościowymi w czasie I i II wojny światowej.
Bogata niezmiernie tradycja to są walki w ramach I wojny światowej, Westerplatte jako symbol najważniejszy, później Wał Pomorski, Warszawa, wcześniej Puławy. Nie zapominamy także o jednostkach stacjonujących na terenie województwa świętokrzyskiego, dlatego z zamiarem nas tu powstała grupa inicjatywna, która w najbliższym czasie chce powołać Stowarzyszenie Żołnierzy Ziemi Świętokrzyskiej dla kontynuowania tradycji, podtrzymania tradycji garnizonu Kielce, garnizonu byłych już Pińczów, Busko, Staszów, Sandomierz.
Po uroczystym wciągnięciu flagi na maszt i odczytaniu apelu poległych, przypominającym najważniejsze walki toczone przez IV Pułk i jego dowódców oraz oficerów jak Bolesław Roja, Leon Pająk czy Leopold Okulicki, oddano salwę honorową. Delegacje złożyły też pod pomnikiem kwiaty. Zgodnie z tradycją święto IV Pułku Piechoty Legionów przypada 24 czerwca.